Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat y, robimy energię, co on, ona chce nam powiedzieć. Także zaczynamy losowanie. Czekajcie, zaczynamy losowanie od znaczków. Tu oczywiście będziemy męską energię, tu damską. Jeżeli będziecie czuli na odwrót, to po prostu zróbcie to odwrotnie. Rybki. Zaczynamy od naszych rybek. Co on, ona chce nam powiedzieć? Znaki zodiaku rybki. U niego widzę strasznie dużo złej energii i aury. Zobaczymy u niej. No, też nie jest fajnie. Zobaczymy, co nasze rybki chcą powiedzieć nam. Zaczynamy, kochani, czytanie od niego. Dlatego, że nas więcej złej energii. Wiem, naważyło się piwa i trzeba go wypić. Czyli widać, że chłopak coś po prostu ma na sumieniu i będzie się o was starał, tylko teraz będzie ogólnie naważył piwa i będzie musiał jej za to odpowiedzieć. Jesteś cudowną osobą, nie wiem, czy zasługuje na ciebie. Czyli albo ma obawy, jest po prostu w tej chwili zdesperowany, albo po prostu wykręt. Zaraz dopowiemy. Za mocno cię kocham, czyli po prostu ma obawy, czy na ciebie zasługuje po tym, jak cię potraktował. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Widzicie, jaki mocny macie po prostu przekaz od niego do was? To nasze rybki. Nigdy cię nie zdradzę, czyli zdrady nie było. Nie mogę ciebie, nie mogę bez ciebie żyć. Brakuje mi bliskości i ciebie. Kocham cię, ale potrzebujemy czasu, tylko czas może nas uratować. Czyli coś się schrzaniło, może ktoś namieszał. Dobra, kochani, czyli mniej więcej wiemy jego słowa w naszą stronę, co on nam chce powiedzieć. Teraz lecimy na nią, co ona nam chce powiedzieć. Kocham cię. Wybacz mi. Uuu, ciekawie się robi. Słowa będą gorzej boleć niż pieśń, czyli wyjdzie jakaś prawda na jaw. Wróć do mnie. Masz piękny błysk wokół. Jeśli jesteśmy sobie pisani, będziemy razem. To jest przeznaczenie. Zastanowić się, co będzie dalej z nami. Zastanówmy się, co będzie dalej z nami. Ciągnie mnie do ciebie. Czyli widzicie, kochani, jeżeli chodzi o znaki rybki.
Macie bardzo, kochani, mocny przekaz, także zaraz sobie jeszcze dopowiemy przekazy aniołów, co nam mówią. W jednej stronie rybek, w męskiej energii i w damskiej. Związek. Twoja najważniejsza relacja jest związek z samym sobą. Czyli widzicie, w męskiej to energii mamy z sobą i z Bogiem. Czyli najpierw musicie pokochać Boga, samych siebie, potem po prostu będzie Wam łatwiej pokochać kogoś, a wszystkie inne, w, tak jak powiedziałam, właśnie z niego będą. Chcę przyciągnąć i uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację. Zacisnij związek ze swo- swym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, Twoje pozostałe związki rozkwitną. To chodzi o męską energię. Zobaczymy, co nam mówi damska energia. Rodzina. Przyczyną obecnej sytuacji są emocje łączące się w jednym z członk- z jednym z członków Twojej rodziny, które możemy pomóc Ci rozwiązać i uzdrowić. Niech Twoje myśli i serce anioły kojące błękitne światło otoczą Twą osobę, Ciebie i całe doświadczenia. Przyjmij dary, jakie ofiarujemy Ci. Ta sytuacja potoczy się jak, jak wypełni się cisza i spokój, czyli jak wypełni się ciszą i spokojem. Czyli widzicie, w jednej sytuacji mamy rodzinę, w której u kobiet, u mężczyzn mamy związek, czyli musicie pokochać faceci samych siebie, dopiero wtedy stworzycie jakąś relację. Jeżeli tu, tu chodzi, ktoś albo namieszał, albo po prostu rodzina. Coś z rodziną związane, bo tu anioły mówią prosto do nas, że rodzina, rodzina i jeszcze raz rodzina. Także kochani, dziękuję za uwagę, do zobaczenia.